Cześć, z tej strony Jarek Włodek ze sklepu internetowego juchcik kropka p l. Dzisiaj, w dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam mega prosty projekt, który będzie mógł wykonać praktycznie każdy, niezależnie od swoich umiejętności. Tym projektem będą podstawki pod kubek na herbatę albo coś innego. Zatem niewiele więcej mówiąc w tym wstępie, przejdźmy do roboty.
Podkładki będziemy przygotowywać ze skóry garbowanej, garbowanej roślinnie, bydlęcej, około czterech milimetrów. Kolor oczywiście jest dowolny. Ja wybrałem tutaj klasyczną czerń. Do wykonania tych podkładek używam formatek dziesięć na dwadzieścia centymetrów, które przecinam sobie na pół, tworząc kwadraty dziesięć na dziesięć centymetrów. Tak przygotowane kwadraty ja wykończę sobie, zaokrąglając rogi. Używam do tego wybijaka do zaokrągleń rogów. To jest około dwudziestu milimetrów średnicy promienia tego wybijaka. I tak każdym jednym rogiem na naszych czterech podkładkach będę robił. Czyścimy nasz stół tak, aby był przygotowany do dalszych etapów. No, w tym konkretnym przypadku naszym kolejnym etapem będzie fazowanie krawędzi. Używam do tego Edge Bevelera o rozmiarze dwa. Każdą jedną z podkładek będziemy fazować zarówno od strony mizdry, jak i lica. Pozwoli to na lepsze obrobienie krawędzi i w praktyce przełoży się na bardziej estetyczny wygląd.
Zakończyliśmy fazowanie naszych krawędzi. Tutaj będziemy mogli teraz przejść do ich polerowania. Aby uzyskać odpowiednią gładkość, ja będę używał Tokonole w wersji czarnej. Ten czarny środek nie zabarwiłby nam niebarwionej wcześniej skóry, ale w przypadku naszej właśnie czarnej skóry bardzo ładnie podkreśli tą czerń, wydobędzie ją, podbije i te krawędzie będą naprawdę fajnie wyglądać. Nakładam palcem, bądź też można oczywiście użyć um, jakiejś innej formy aplikacji. Ważne, żeby odpowiednio rozsmarować tą środek i później już polerować. Poleruję Woodslickerem z drewna egzotycznego. Gdy już mamy obrobioną jedną i drugą krawędź, nakładamy środek na resztę krawędzi i je również polerujemy. W tym momencie mamy już cztery odpowiednio przygotowane, docięte i wypolerowane podkładki. Musimy je teraz zabezpieczyć tak, aby lepiej trzymały kształt, mniej brudziły się i były mniej wrażliwe na wodę. Aby to osiągnąć, nałożymy sobie środek zabezpieczający finish, jakim jest Satin Shine. Satin Shine nakładam za pomocą gąbki o wysokiej gęstości. Jest to od niedawna jakaś tam nowość w naszym sklepie. Świetnie nadaje się do nakładania finiszy, ponieważ minimalizuje powstawanie pęcherzyków powietrza. Często przy nakładaniu finiszy gąbką będą powstawać właśnie takie pęcherzyki. Im gąbka jest bardziej gęsta, tym te pęcherzyki są mniejsze.
Kiedy lico wyschnie, możemy nałożyć finish również na mizdrę. Sprawi, sprawi to, że nasza podkładka będzie sztywniejsza i będzie lepiej wyglądać. Oczywiście robimy to na wszystkich. Nasze podkładki muszą teraz wyschnąć i będą w zasadzie gotowe. My zaś będziemy mogli zająć się wyprodukowaniem, tworzeniem opakowania. W tym celu przygotowałem sobie dość cienką skórę. Ona jest poniżej dwóch milimetrów i wycinam z niej pasy. Szerokość około trzech centymetrów. Nie podaję tutaj dokładnych wymiarów, ponieważ jak sami za chwilę zobaczycie, cała sztuka w wykonaniu tego bardzo prostego opakowania polega na tym, aby domierzać sobie pewne rzeczy już bezpośrednio na naszych podkładkach. Wymiary będą zależne od tego, jakiej skóry użyli, jakiej grubości skóry użyliśmy wcześniej. E, oczywiście będą też zależne od wymiarów naszych podkładek. Potrzebujemy dwa pasy i je również przecieram satin shine'em, zwłaszcza od strony mizdry, ponieważ ta mizdra była trochę bardziej wiotka, ona się trochę sypała, więc nałożenie takiego finisza sprawi, że ona będzie bardziej zwarta. I całość też będzie trochę lepiej trzymała później kształt. Oczywiście nada to też dodatkowego błysku i wyrówna, wyrówna te błyski z, z dwóch różnych bądź co bądź skór. Teraz biorę wycinacz do końcówek pasów i jeden z naszych pasków będę docinał, oczywiście samą końcówkę, tak aby ona miała bardziej przyjemny kształt, ciekawszy też. Wyznaczam sobie środek naszych pasków i używając wybijaka rewolwerowego wykonuję w nim otwór.
Domierzam sobie do końcówki drugiego pasa i tu w tym drugim pasku też wykonuję otwór. Otwór ten nie może być zbyt duży, ponieważ tutaj będziemy montować naszego knopika. Tak naprawdę chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby ten knopik, żebyśmy mogli zamontować tego knopika i jednocześnie też spajając ze sobą paski. Używam tutaj knopika o średnicy osiem milimetrów. Pozwoli to na to, aby całość jak gdyby naszego produktu fajnie wyglądała. Ta ósemka tutaj będzie dobrze grać. No i zaczynamy domierzanie. Chcę osiągnąć taki efekt, aby ta górna część naszego etui, czyli coś na zasadzie litery T, była na środku. Ogólnie chcę wyśrodkować wszystkie te pasy. Linię cięcia zaznaczam sobie też odpowiednio. Tutaj zaznaczyłem sobie, odbiłem sobie też moment, czy miejsce, w którym będę wybijał otwór pod knopik. Już ten montażowy, ten drugi. Z racji tego, że użyłem knopika osiem milimetrów, wybieram wybijak otworów o średnicy siedem milimetrów. Domierzam jeszcze raz. Sprawdzam, czy wszystko działa. Jestem w stanie zamontować, przełożyć przez knopika ten otwór. Właściwie na odwrót. Jest to teraz mało widoczne, ale tutaj sobie już na jednym tym z zamkniętych pasków domierzam sobie drugie paski. Właściwie jeden pasek, ale z obu stron. Zaznaczam sobie, gdzie muszę dociąć. No i wiedząc już, gdzie, będę mógł też właśnie dociąć pasy tak, aby wszystko dobrze ze sobą pasowało.
Jak widzicie, jest tutaj sporo takiej pracy na żywym organizmie. Oczywiście, jeżeli mielibyśmy zestandaryzowane grubości skór oraz wymiary, moglibyśmy sobie przygotować wcześniej wzór takiego, takiego opakowania. Ja jednak, zabierając się za pracę, nie wiedziałem, czy będę miał tutaj cztery czy sześć i jak to będzie wyglądało, więc robiłem to na tak zwanego żywca. Wybijakiem rewolwerowym wycinam otwory montażowe pod nity. Domierzam jeszcze raz w myśl zasady, że lepiej trzy razy domierzyć, a dopiero potem raz ciąć. Jak widzicie, czasami brakuje nam trzeciej ręki, ale spokojnie, damy sobie radę. Szydełkiem zaznaczam sobie miejsca otworów, które właśnie teraz będę wybijał. Za pomocą praski kaletniczej zabiję tutaj nity. Oczywiście moglibyśmy użyć tutaj nitów jednostronnych, które dużo łatwiej nam zabić. Moglibyśmy całość też zszyć, jednak nity są tutaj najprostsze z racji tego, że praska jest na warsztacie, no to użyłem jej jako najwygodniejszego narzędzia do tej roboty. Jeden nit już zamontowany, teraz czas na drugi.
I mamy zamontowane oba nity. Teraz musimy sobie jeszcze wszystko tutaj wyrozciągać, dopasować tak, aby całość trzymała nam dobrze kształt. Usuńmy nasze podkładki, zamknijmy, sprawdźmy, czy wszystko pasuje. Pasuje. Nasza robota jest skończona.
Jak widzieliście, wykonanie takiego zestawu jest rzeczą naprawdę banalnie prostą. Wydaje mi się, że każdy, naprawdę każdy sobie z tym poradzi. Jest to fajny projekt zarówno dla osób, które zaczynają swoją przygodę z kaletnictwem, dla osób jeszcze mniej uzdolnionych, dla dzieci, dla osób też, które chcą sobie poćwiczyć tłoczenie, ponieważ my tutaj zrobiliśmy prosty czarny, czarną podkładkę, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te podkładki były ładnie tłoczone, więc e, fajny właśnie sposób na to, żeby sobie ćwiczyć, a jednocześnie nie marnować skóry. E, dodatkowo jest to fajny też e, taki gadżet bądź prezent, który robi się bardzo szybko, więc na ostatni moment, jeżeli coś potrzebujecie zrobić, no to już wiecie co. Dajcie znać, czy podoba Wam się taki format filmów. Jeżeli tak, myślę, że zrobilibyśmy całą serię filmów właśnie takich bardzo prostych projektów, które każdy potrafi. Zresztą od dłuższego czasu staramy się takie robić, no ale tutaj byśmy się skupili właśnie na takich typowo bardzo prostych projektach, ale fajnie wyglądających i użytkowych. Dajcie w komentarzach, czy warto. Trzymajcie się mocno. Cześć!